Szczęść Boże! Drodzy przyjaciele, w dniu, w którym w naszych domach i kościołach rozbrzmiewa radosne dzisiaj w Betlejem, zapraszamy Was do naszej comiesięcznej biblijnej refleksji właśnie z tego Betlejem, w którym nieco ponad 2000 lat temu Panna Czysta porodziła Syna. Dzisiaj Betlejem, którego historia sięga XIII wieku przed Chrystusem, zamieszkuje nieco ponad 25 tysięcy ludzi, z czego około 40% to chrześcijanie. Warto wiedzieć, że mniej więcej 1/4 mieszkańców żyje w bardzo trudnych warunkach w trzech obozach dla uchodźców. Miasto leży na terenie autonomii palestyńskiej, niecałe 10 km od Jerozolimy, od której jednak jest odseparowane tak zwanym murem bezpieczeństwa. Niestety, miasto, w którym przyszedł na świat książę pokoju, jest dzisiaj w centrum międzynarodowego konfliktu. Znajdujemy się tuż przed Bazyliką Narodzenia Pańskiego w Betlejem. Bazylika ta, ściślej mówiąc groty znajdujące się pod nią, były świadkami tego niezwykłego wydarzenia, które nie mieści się w ludzkim umyśle. Bóg jest Bogiem, który zaskakuje, wyprzedza nasze myśli i jest dalece większy od naszych skromnych wyobrażeń o Nim. Żeby lepiej zrozumieć wielkość tamtego wydarzenia, powinniśmy przyjrzeć się wizji Boga, jaką mieli ówcześni Żydzi, a wśród nich Maryja, Józef, faryzeusze i uczeni w piśmie. Wierzyli oni, że Bóg jest Stwórcą, jest jedynym Panem, jest wszechmocny. Wierzyli, że Bóg ich widzi, że jest Panem życia i śmierci, że jest sędzią, że sądzi ich czyny, ale także myśli serca. Jednocześnie Bóg Izraela to Bóg absolutnie niedostępny, zupełnie nieosiągalny dla człowieka. Językiem teologii powiedzielibyśmy transcendentny, to znaczy wykraczający poza zasięg ludzkiego poznania i doświadczenia. Nie mogli Boga zobaczyć, ale widzieli efekty Jego działania. Czcili Go, nie wymawiając nawet Jego świętego imienia. Mając taką wizję Boga, możemy lepiej zrozumieć, jak wielką rewolucją, nie mieszczącą się w ich umysłach, było wcielenie Syna Bożego.
Żydzi owszem spodziewali się przyjścia Mesjasza, zapowiadanego przecież przez proroków. Jednak inaczej go sobie wyobrażali. Oczekiwali splendoru, bogactwa, mocy, władzy politycznej. A oto przyszedł jako bezbronne niemowlę, dla którego nie było nawet miejsca w gospodzie. Pan Jezus przez cały czas swojej publicznej działalności tłumaczył, kim jest i popierał tę naukę licznymi znakami i cudami. Ale słuchacze go nie rozumieli. Nawet uczniom trudno było przyjąć prawdę o ich mistrzu. Zrozumieli dopiero po zmartwychwstaniu i zesłaniu Ducha Świętego. Także dzisiaj przyjęcie prawdy o Jezusie pozostaje możliwe jedynie dzięki wierze, wierze w dobrą nowinę o przyjściu Zbawiciela. Tak przyjęła Mesjasza Maryja, która uwierzyła Bogu wbrew wszystkiemu i tutaj, w tej grocie, wydała na świat Jezusa. Wiara pozwoliła jej przebyć drogę od pytania, jakże się to stanie, skoro nie znam męża, aż do radosnej pieśni wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawcy moim. Wiara pozwala przebyć drogę od pytań i niepewności, aż po radość i uwielbienie. Każdy z nas jest powołany do tego, aby taką drogę przebyć. Każda z postaci, która była przy tym żłóbku w scenie Bożego Narodzenia, uczy nas czegoś więcej. Józef pokory i milczenia oraz tego, żeby nie porzucać życiowego powołania tylko dlatego, że na drodze zaczynają się piętrzyć trudności. Kiedy bowiem święty Józef zdecydował potajemnie, aby oddalić Maryję, anioł Boży interweniował, mówiąc: nie bój się, to, co się dzieje, jest dziełem Bożym. Ileż to razy Bóg posyła swojego anioła z podobnymi słowami otuchy do tych, którzy są kuszeni przeciw życiowemu powołaniu. Małżonkom, którzy myślą o rozstaniu, rodzicom, którzy nie są gotowi na przyjęcie daru życia, który poczęli, księżom i osobom konsekrowanym, którzy wątpią w sens swojej służby. Do nich wszystkich Bóg posyła swoich aniołów, tak jak do świętego Józefa, aby także i im powiedzieli: nie bójcie się, ja czuwam. Mędrcy ze wschodu, którzy za przewodem gwiazdy przybyli tutaj oddać pokłon nowemu królowi, uczą nas, że szczerość i wierność dyscyplinie naukowej także prowadzą do Boga, że nie ma sprzeczności między wiarą a rozumem. Może nie wiedzieli zupełnie, kim jest ten, którego szukali. Niemniej jednak, idąc wiernie śladami swoich poszukiwań, oddali pokłon właściwej osobie.
Pasterze, pełniący straż nocną nad swoją trzodą, są przykładem na to, że nasza codzienność też jest okazją do spotkania z Bogiem. Wierne wypełnianie naszych obowiązków sprowadza Boże błogosławieństwo i wybraństwo. Kto w małych rzeczach okazuje się wiernym, temu powierzone zostaną i wielkie. Skromni pasterze, wcale nie elita społeczna, zostali powiernikami i pierwszymi adoratorami tajemnicy narodzenia, tutaj, w podziemiach tej bazyliki. Herod, którego historia zapamiętała jako znakomitego władcę, na kartach Pisma Świętego natomiast jawi się jako szaleniec. Dobrą nowinę przyjmuje z przerażeniem, nie z radością. Dzieje się tak zawsze, gdy serce człowieka opanowane jest przez pychę, żądzę władzy, strach. W takim sercu nie ma miejsca na powitanie nowonarodzonego. Bezbronne dziecko jest postrzegane jako przeszkoda w realizacji osobistych planów. Ofiarą tak zalęknionego serca padają zawsze niewiniątka. Drodzy, na zakończenie zachęcamy do medytacji przy żłóbku. Zastanówmy się, która z postaci jest nam najbliższa oraz czego uczy nas postać niemowlęcia. W tym wyjątkowym dniu, w którym dziewica wydaje na świat wiecznego, a ziemia użycza groty niedostępnemu. Kiedy wysławiają go aniołowie i pasterze, zbliżają się mędrcy idąc za gwiazdą, życzymy wam, abyście w jasełkach bożonarodzeniowych odnaleźli swoje miejsce. Niech małe dzieciątko, wieczny Bóg, posyła do was swoich aniołów, którzy przyprowadzą was do żłóbka, przed którym złożycie wasze życie w darze Najwyższemu.